Cześć, jestem Jarek. E, urodziłem się na Śląsku, a teraz mieszkam w Warszawie i mam dwadzieścia siedem lat. Uczestnictwo w programie może, tro-, może mi pomóc w promowaniu mojej marki i mojego nazwiska. Projektowaniem zajmuję się około dziesięciu lat. E, w kwestii jurorów żadnego z nich, e, nie obawiam się super szczególnie. Myślę, że są na tyle profesjonalistami w swoich dziedzinach, że będą oceniać wszystkich bardzo obiektywnie. Najbardziej motywuje mnie konstruktywna krytyka. E, moje projekty są właściwie dla każdego, dla kobiet, dla mężczyzn. E, myślę, że każdy projektant znajdzie swoją niszę i swojego odbiorcę. E, podczas projektowania zauważyłem, że tendencją u mnie jest używanie form graficznych oraz aplikacji, co akurat uważam, że jest, e, fajne. E, inspirację czerpię ze sztuki, e, obrazów w mojej głowie i często też inspirację, e, czerpię od ludzi, których spotykam. Moją ikoną mody, ze względu na urodę i styl ubierania się, zawsze była Sophie Ellis-Bextor. Kreacją, która bardzo mocno zapadła mi w pamięć, była kreacja Beza Mariah Carey na rozdanie jakichś nagród. To była tragedia.